Kiedy rozstajemy się z kimś, kogo nadal kochamy, trudno znaleźć ukojenie. Serce wciąż pamięta chwile bliskości, a umysł wraca do wspólnych wspomnień. Uczucie, które pozostaje, jest jak blizna, która przypomina o tym, co utracone, i sprawia, że codzienność staje się wyzwaniem. Nie ma jednej recepty na to, jak poradzić sobie po rozstaniu, ale istnieją kroki, które mogą pomóc odnaleźć wewnętrzną równowagę i zacząć iść naprzód. Pierwszym krokiem jest zaakceptowanie emocji. W obliczu rozstania naturalnie pojawia się wiele uczuć: smutek, żal, złość, a nawet poczucie winy. Pozwól sobie przeżywać te emocje, bez ich tłumienia czy zaprzeczania im. Często próbujemy unikać bólu, aby nie czuć się słabymi, ale tłumienie emocji tylko pogłębia wewnętrzne rozdarcie. Pamiętaj, że pozwolenie sobie na przeżywanie trudnych uczuć jest częścią procesu zdrowienia i samoakceptacji. Możesz płakać, pisać o swoich uczuciach, rozmawiać z bliskimi lub prowadzić dziennik, cokolwiek pomoże ci lepiej zrozumieć i nazwać to, co czujesz. Kolejnym ważnym krokiem jest unikanie idealizacji byłego partnera. Gdy rozstajemy się, często mamy tendencję do skupiania się na pięknych wspomnieniach i zaletach osoby, którą kochaliśmy, ignorując trudne aspekty relacji. Staraj się patrzeć na przeszłość realistycznie i przypomnij sobie zarówno pozytywne, jak i negatywne cechy tej relacji. To może pomóc zrozumieć, że być może pewne aspekty związku nie były dla ciebie zdrowe. Obiektywne spojrzenie na przeszłość pozwala dostrzec, że zakończenie tej relacji może otworzyć przed tobą możliwość doświadczenia czegoś lepszego. Ważnym etapem jest również skierowanie uwagi na siebie. Po rozstaniu łatwo jest zanurzyć się w myślach o tym, co mogło być, ale warto w tym czasie zadbać o swoje potrzeby. Skieruj energię, którą dotychczas poświęcałaś relacji, na dbanie o siebie. Może to być dobry moment, aby odkryć lub rozwijać pasje, na które wcześniej brakowało ci czasu. Zadbaj o swoje zdrowie fizyczne, mentalne i emocjonalne, angażując się w aktywności, które sprawiają ci przyjemność i pomagają zyskać poczucie kontroli nad swoim życiem. Samorozwój, nawet w małych krokach, może wzmocnić twoje poczucie wartości. Budowanie nowej codzienności to także próba radzenia sobie z pustką, którą pozostawił były partner. Przyzwyczajenie się do życia bez tej osoby może być trudne, ale powrót do rutyny i stworzenie nowych nawyków może przynieść ulgę. Zastanów się nad zmianą organizacji dnia czy wprowadzeniem nowych, pozytywnych działań do codzienności.
Wypełnianie czasu wartościowymi zajęciami pomaga uniknąć ciągłego analizowania przeszłości. Skup się na małych zadaniach, które przyniosą satysfakcję, to może być praca, hobby, sport, czy relacje z przyjaciółmi i rodziną. Te drobne działania tworzą nowe wzorce, które wspierają proces leczenia emocjonalnego. Nie zapominaj też o budowaniu wsparcia społecznego. W trudnych chwilach otoczenie pełne życzliwych osób, które cię rozumieją, może stanowić ogromne oparcie. Dzielenie się swoimi emocjami z bliskimi pozwala poczuć, że nie jesteś w tym sama. Czasem nawet rozmowa z kimś, kto przeszedł podobne doświadczenia, może pomóc uzyskać nową perspektywę. Jeśli potrzebujesz bardziej profesjonalnej pomocy, rozważ wsparcie psychologa lub terapeuty. Specjalista może pomóc ci zrozumieć, dlaczego trudno ci puścić uczucia do byłego partnera i znaleźć sposoby na odbudowanie własnej siły emocjonalnej. Poświęcenie czasu na refleksję nad swoimi doświadczeniami także może okazać się pomocne. Zastanów się, czego nauczył cię ten związek i jakie wartości chciałabyś pielęgnować w przyszłości. Refleksja nad przeszłością i wyciąganie wniosków z trudnych doświadczeń pomaga nie tylko w lepszym zrozumieniu siebie, ale także w budowaniu przyszłości opartej na wartościach, które są dla ciebie ważne. Rozstanie, mimo bólu, może być punktem zwrotnym, który pozwala na wewnętrzny rozwój i lepsze zrozumienie własnych potrzeb. W miarę upływu czasu pamiętaj, że twoje życie może ponownie wypełnić się szczęściem, nawet jeśli teraz wydaje się to nieosiągalne. Możesz tworzyć nowe relacje, odkrywać nowe zainteresowania, a przede wszystkim odbudowywać siebie. Rozstanie może być bolesnym końcem, ale również szansą na nowy początek. Może się okazać, że z czasem dostrzeżesz, że ból po rozstaniu pozwolił ci stać się silniejszą osobą, gotową na nowe wyzwania. Najważniejsze to wierzyć, że zasługujesz na szczęście i dobre relacje, i że każdy dzień przybliża cię do tego celu. Pozwól sobie na cierpliwość wobec siebie i swojego procesu leczenia. Czas jest kluczowym czynnikiem w radzeniu sobie z rozstaniem, a uzdrowienie emocjonalne nie następuje z dnia na dzień. Każdy ma swój indywidualny rytm, i ważne jest, by nie naciskać na siebie, aby poczuć się lepiej na siłę. Daj sobie czas, aby stopniowo wracać do pełni życia, odkrywając na nowo swoje cele, wartości i marzenia.